Kobieta nie mogła dłużej już znieść bólu, który nieustannie się pojawiał. Lekarze nie wiedzieli, co może jej dolegać. Dopiero gdy straciła całą nadzieję, wydarzyło się niespodziewane. Kobieta zgłosiła się na konsultacje u wielu specjalistów w kraju, niestety żaden lekarz nie był w stanie prawidłowo zdiagnozować jej choroby. Bóle brzucha stały się tak uciążliwe, że młoda kobieta traciła już wszelką nadzieję. Nie wiedziała, że pomoc przyjdzie z najmniej oczekiwanego miejsca. Kobieta cierpiała na niewyobrażalny ból brzucha. Sharna McManus ma 22 lata i pochodzi z Nowej Zelandii. Kobieta przez 4 lata zmagała się z niebywałymi bólami brzucha. Od kiedy ból pojawił się po raz pierwszy, odbyła wizyty u każdego lekarza w okolicy. Nikt nie wiedział, jak jej pomóc. Chociaż była u najlepszych specjalistów, nikt nie postawił prawidłowej diagnozy. Najgorsze było to, że nie wiedziałam, czego się spodziewać, powiedziała Sharna McManus. Chociaż lekarze obiecywali znaleźć przyczynę jej problemu, niezależnie od tego, ile gabinetów odwiedziła, nikt nie zdołał ustalić, z czego wynika ból brzucha. Kiedy kobieta całkowicie straciła nadzieję, przez przypadek trafiła na coś, co uratowało jej życie. Całkowicie straciła nadzieję. Kobieta zajrzała do sieci i znalazła rozwiązanie. Kobieta kompletnie nie wiedziała, co ma zrobić. W akcie desperacji zajrzała na YouTube, by sprawdzić, czy żaden z użytkowników nie słyszał o takim przypadku. Okazało się, że w sieci jest lekarz, który zajmuje się dokładnie takimi przypadkami jak jej. Dr Krishna Bodu pochodzi Perth i dzięki swoim metodom leczenia udało mu się wyleczyć aż 200 osób, które borykały się z takimi samymi problemami jak młoda kobieta.
Doktor za pomocą rozmowy przez internet zdiagnozował zespół uciskowy nerwów, co powoduje nieprawidłowe gojenie się tkanek i w przypadku młodej kobiety powodowało niewyobrażalne bóle brzucha. Dzisiaj grzeje, 1. 19-latek umarł przez popularny produkt. Sprzedają go w niemal każdym sklepie w Polsce. 2. Małżeństwo umówiło się na walentynkową randkę. Wrócili z niej po tygodniu, cudem przeżyli. Co więcej, doktor w ciągu 20-minutowego zabiegu wyleczył Sharnę McManus. Kobieta dziś jest wolna od bólu dzięki pomocy lekarza, na którego natknęła się w internecie. Najlepsze newsy dnia, źródło, O2. Następny artykuł. Nie przegap żadnych najciekawszych artykułów. Kliknij i obserwuj Pitio. PL na Google News.